W trakcie, kiedy były wakacje, to nie było takich atrakcji. Zobaczcie, tam są y, namioty i wędkarze są porozbijani, wędkują sobie. Może we wrześniu lepiej ryby biorą. A tutaj co się dzieje? Leci helikopter. To są chyba te loty widokowe, które ogłaszają właśnie nad Jeziorem Solińskim. A my tymczasem płyniemy sobie dalej i zbliżamy się już do Wyspy Skalistej. Udało nam się dopłynąć do Wyspy Skalistej, którą zaraz Państwu pokażemy. A jak Ty oceniasz to miejsce?
No, na pewno jest bardzo ciekawym miejscem, bo jest, jak sama nazwa mówi, skalista, więc z tej jednej strony szczególnie widoczne, że jest położona na skale, więc no, widoki są naprawdę piękne. Sami Państwo za chwileczkę zobaczycie, jak to wygląda. Widać, że są bardzo duże spady głębokości, bo nie jest to wyspa, która jest rozciągnięta, natomiast jak woda się odkrywa, to teraz jest bardzo widoczne, bo jak zobaczycie na linię brzegową, no to widać, że ten stan wody bardzo się obniżył. To ukazuje się po prostu pion i nie ma tutaj takich plaż, gdzie można by sobie poleżeć, poopalać się, po prostu jest bardzo e, ostra. No i naprawdę widoki są piękne.